Mam! Co? Co? Pokaż!
Nie, no nie, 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 nie.
Co? Czyste białko. Chińczycy się tym zajadają.
A co ty grzywacza chińskiego chcesz jeść? No dobra, rób co chcesz. Wolę, żebyś jego zeżarł niż mnie.
Czy kolega ludowiec pomyślał o aspekcie technicznym?
Że niby co?
Na surowo chcesz go jeść?
Psia krew. To może ognisko by tu gdzieś z boku rozpalić. Takie małe.
I zapachu pieczonego psa nie poczują.
To ugotować. Zapach mniejszy.
A garnek masz?
Szlag by to.
Nie, panowie, to jakaś paranoja. Bez przesady. Zresztą na tym szczurku mniej mięsa niż na gołębiu.
Na gołębiu powiada.
Kazimierz!